Witajcie w kolejnym odcinku Boredom Busters ze szkołą ProLanguage. W dzisiejszym odcinku powiemy sobie o podróżowaniu na terenie Zjednoczonego Królestwa. I nie, moi drodzy, nie będziemy tutaj mówić o takich miejscach jak Londyn, Glasgow, Edynburg czy też Cardiff. Powiemy sobie o trzech lokalizacjach, które wybrałam specjalnie dla Was, znajdujących się na terenie Anglii, Walii oraz Szkocji. Mam nadzieję, że zachęcę Was do odwiedzenia tych miejsc, zwłaszcza po tym, jak skończy się nasz cały lockdown i na pewno każdy będzie chciał udać się gdzieś w jakieś wyjątkowe miejsce. Także zapraszam Was do obejrzenia mojej prezentacji. Pierwsza z moich lokalizacji znajduje się w Cornwalli. Jest to hrabstwo wysunięte najbardziej na południowy zachód Anglii. Cornwall is surrounded on three sides by the English Channel and Celtic Sea. Cornwall has many miles of beaches and cliffs. The Southwest Coast Path follows a complete circuit of both coasts. Other tourist attractions include moorland, country gardens, museums, historic and prehistoric sites, and wooded valleys. Tintagel, miejscowość na zachodnim wybrzeżu Kornwalii. A village situated on the Atlantic coast of Cornwall, England, United Kingdom. Jest wiele powodów, dla których warto odwiedzić Tintagel. The rugged North Cornwall coast is designated an area of outstanding natural beauty. There are dramatic sea views, and it's steeped in myths and mystery. You can discover caves on the beach, one of which was rumored to be the home of Merlin. Explore the island where Tintagel Castle is said to be the birthplace of King Arthur. With a history stretching as far back as the Romans, the area is full of history. Step back in time at the National Trust atmospheric Tintagel Old Post Office. Walk up to windswept Glebe Cliff and visit the ancient church. You can also find there a great choice of food and drink. Na slajdzie widzimy ruiny zamku w Tintagel, w którym, jak głosi legenda, urodził się król Artur. Król Artur był wychowany pod okiem czarnoksiężnika Merlina. Co więcej, widzimy tutaj most, który około XIV-XV wieku zanikł, a ostatnio został on odbudowany, aby umożliwić łatwiejsze poruszanie się między terenami.
Pod spodem widzimy starą pocztę i również na dole widzimy kamień z symbolem The National Trust, symbolizujący The Gleep Cliff. Co więcej, w Tintagel zobaczycie dwa pomniki. Jeden jest to pomnik króla Artura, a drugi jest to pomnik Merlina wykuty w skale. Całe widoki, jak widzimy z tymi wodospadami, są piękne, dramatyczne, warte zobaczenia. Kolejnym miejscem, o którym chciałabym Wam opowiedzieć, jest maluteńka wioska w Walii, Abertay, słynna ze swojej plaży oraz magicznego Blue Lagoon. Abertay Beach is famous for its black sand full of tiny fossils and is perfect for other activities such as fishing, kayaking and seal watching in the autumn. The Blue Lagoon is a favorite for adventure groups practicing coasteering, and in 2012 and 2013 the lagoon took center stage as the only UK stage for the Red Bull Cliff Diving World Series. Divers from around the world compete in 8 exotic locations from Brazil to Thailand and Berkshire. Diving from a platform 27 meters above the water is not for the faint-hearted people. Na slajdzie widzimy naszą miejscowość Abertay z słynną plażą, która tam się znajduje. Pod spodem widzimy piękną Blue Lagoon i obok widzimy właśnie ustawioną skocznię, jak już wcześniej powiedzieliśmy, na wysokości 27 metrów, z której nurkowie z całego świata wykonują skoki do wody w słynnym Red Bull Cliff Diving. Kolejnym miejscem, o którym chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, są tak zwane bajkowe baseny usytuowane na wyspie Skye w Szkocji. The Fairy Pools are located at Glen Brittle on the Isle of Skye, Scotland. The Fairy Pools are beautiful rock pools of crystal clear spring water fed by a series of waterfalls from the Cuillin Mountains. Jak widać na ostatnim slajdzie, woda w tych baśniowych basenach jest krystalicznie czysta. Można udać się tam na tak zwane wild swimming, czyli pływanie w takich naturalnych basenach. A teraz przećwiczmy niektóre wyrazy, które wystąpiły w dzisiejszej prezentacji.
Moorland, valley, designated, steeped, windswept, ancient, cave, discover, fossils, coasteering, compete, faint-hearted, crystal clear, waterfall. Dziękuję bardzo za uwagę, a w ramach dzisiejszego quizu nie będę Was sprawdzała z wiedzy, którą Wam przedstawiłam podczas prezentacji, a prosiłabym Was serdecznie o to, abyście napisali do nas w kilku zdaniach, jeżeli ktoś chce może rozwinąć się bardziej, o swoim ulubionym miejscu na ziemi, na świecie, gdziekolwiek by to nie było, to nie musi być w Zjednoczonym Królestwie. W kilku zdaniach fajnie by było w języku angielskim, żebyście podzielili się z nami Waszym ulubionym miejscem na ziemi i dlaczego warto jest je odwiedzić. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia.